Starcie Mentzena z dziennikarką T V P Info. Kandydat na prezydenta mocno zirytowany.
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Słucham?
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Nie do końca rozumiem pani pytanie.
W dwa tysiące dziewiętnastym mówił pan tak: nie chcemy Żydów, aborcji, podatków Unii Europejskiej, tak chcą nasi wyborcy.
Pani redaktor, byłem tutaj na rozmowach o bardzo poważnych sprawach i bardzo mi przykro, że bardzo, bardzo mi przykro, że nie jest pani w stanie zrozumieć powagi tematów, o których rozmawialiśmy.
Wycofuje się pan z tego? No nie wiem, co jest ważniejszego niż Unia Europejska w kontekście też wojny ubrania. Ale to Unia Europejska to nie jest poważny temat, to jest bardzo poważny temat, bo jesteśmy w Unii Europejskiej i ludzie muszą wiedzieć, czy pan się wycofuje z tych deklaracji, czy dalej one są aktualne, bo my tego nie wiemy.
Szanowna pani, szanowna pani redaktor, ubolewam nad tym, że nie do końca pani rozumie sytuację, w której się znajdujemy.
Ale odpowie pan na pytanie?
Nie, nie odpowiem na pani w ten sposób stawiane pytanie.
Czyli piątka Mentzena jest aktualna, tak?
Nie po to tu jestem.
Czyli dalej pan uważa, nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii, Unii Europejskiej, to najlepiej trafia do naszych wyborców.
Czy mamy jakieś inne pytania?
Pan chce utrzymać armię, likwidując podatki.
Czy możemy prosić o mądrzejsze pytania?
Czy Konfederacja odwołała się
No a, to, a co jest, przepraszam, a co jest w tym głupiego? Że no,
Ponieważ nigdy, proszę pani redaktor, nie powiedziałem, że chcę zlikwidować wszystkie podatki.
powiedział pan w piątce Mentzena, no cytuję panu, prosiłam trzy razy, żeby pan się wypowiedział, czy to było głupie, czyli głupio pan mówił w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dobrze rozumiem?
To jest coś, co... Proszę o poważniejsze pytania. Pani mało rozumie i to jest główny problem tej konferencji.
No dobrze, a o, poza
Proszę o
czy
obrażaniem to może pan się
poważniejsze pytania.
Konfederacja odwołała się od decyzji sądu, Dody do Sądu Najwyższego?
wypowiedzieć, czy nie? Bo pan w kółko powtarza różne rzeczy, tylko...
Mogłaby pani nie przeszkadzać w prowadzeniu konferencji prasowej?
Ale może pan odpowiedzieć na pytanie.
Już pani odpowiedziałem.
Jest pan kandydatem, opinia publiczna chce wiedzieć, jakie poglądy pan reprezentuje.
Może pani powtórzyć?
Więc pytam pana, mówi pan, że armia jest niedofinansowana. Jak można jednocześnie obniżać podatki i dofinansowywać armię? Z czego? Z pieniędzy z Unii Europejskiej, której pan nie chce?
Proszę o inne pytania.